Xiaomi dwanaście miał być tym małym, topowym modelem Xiaomi. Wyszło to średnio. Liczyłam na konkurencję dla iPhone'a mini i S E, a dostałam telefon o gabarytach takich raczej przeciętnych. Szkoda. W czasie testów sięgałam po niego, żeby robić zdjęcia i coś pooglądać, ale niekoniecznie, żeby grać. W pudełku znajduje się etui i ładowarka sześćdziesiąt siedem watów. Można też ładować go indukcyjnie z mocą pięćdziesiąt watów i używać ładowania zwrotnego dziesięć watów. Akumulator pozwala na dobre cztery i pół godziny grania lub do ośmiu i pół godziny nieprzerwanej pracy. W benchmarkach pozamiatał, choć grzeje się jak szalony i naprawdę czuć spadki wydajności. Jeszcze nie widziałam tak potężnego koprocesora dla sztucznej inteligencji jak w nowym Snapdragonie. Xiaomi dwanaście intensywnie z niego korzysta. Sztuczna inteligencja Xiaomi świetnie poprawia ruch i kolory podczas oglądania filmów, a ekran H D R dziesięć plus można precyzyjnie skalibrować. Głośniki stereo Harman Kardon również robią wrażenie i gdy trzymam telefon poziomo, nie zasłaniam żadnego z nich dłonią. Na słuchawkach mogę korzystać z Dolby Atmos albo z silnika Xiaomi z dźwiękiem przestrzennym. Jest masa opcji dla wymagających. Xiaomi dwanaście zrobi świetne zdjęcia, nawet jeśli guzik wiesz o fotografii. Zadowoli on zarówno totalnych amatorów, jak i wprawionych w ręcznym ustawianiu aparatu. I trzeba się naprawdę mocno postarać, żeby zdjęcie nie wyszło dobrze. Mamy tu aparat główny o ogniskowej odpowiadającej dwudziestu czterem milimetrom, szerokokątny oraz makro, a z przodu aparat do selfie. Ten ostatni na mój gust ma nieco za wąski kąt widzenia. Filmy można kręcić nawet w rozdzielczości osiem K, w H D R dziesięć plus, z H D R w czasie rzeczywistym i z dwoma rodzajami stabilizacji obrazu. Spokojnie nagrasz nim profesjonalnie wyglądający film albo vloga. Możesz nawet puścić odsłuch na słuchawki podczas kręcenia.
Mogę w ten sposób nagrać do sześciu minut. Przypuszczam, że jeżeli będę nagra- próbowała nagrać dłużej, on zacznie się przegrzewać. Mogę skorzystać z zoomu sześciokrotnego maksymalnie. Proszę, cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę.
No i tak to można kręcić. No to prawda. Obiektywem szerokokątnym mogę nagrywać w cztery K, ale tylko w trzydziestu klatkach na sekundę. cztery K, sześćdziesiąt klatek na sekundę. cztery K, trzydzieści klatek na sekundę. To elegancko świe-, elegancko śledzi Państwa. Już zgubił. Ta sama scena, cztery K trzydzieści klatek na sekundę i tym razem korzystam z trybu H D R. Teraz nagrywam w Full H D i w trzydziestu klatkach na sekundę, ale ze stabilizacją Pro. I idę po dość nierównym chodniczku. No, nie jest źle. Teraz sprawdzam stabilizację Pro. No, jest nieźle, ale strata jakości filmu fatalna. No, ale ze zwykłą stabilizacją wideo nie jest wcale źle. Te nazwy mogą być dość mylące, ale wydaje mi się, że stabilizacja Pro rzeczywiście lepiej sobie radzi z tą nierówną ścieżką. A tak to wygląda bez włączonej stabilizacji. Wydaje mi się, że kolory są trochę inne, ale za to tutaj mogę przejść płynnie do aparatu szerokokątnego, bez przerywania nagrywania filmu. To, o, nagrywa.
Mają różne kolory.
Mówisz? No drepta sobie. Zoom trzy i pół, cztery, pięć. Do...
Jezu, jaki ten telefon jest niewygodny wbrew pozorom.
A co ty tam trzymasz?
Ania, podaj nazwę.
Śliczne, super makro. W trybie super makro mogę skorzystać jeszcze z zoomu dwa razy. Teraz powrót w Full H D, sześćdziesiąt klatek na sekundę. W zasadzie nawet bez dodatkowej stabilizacji radzi sobie bardzo dobrze. W Full H D i w trzydziestu klatkach na sekundę mogę też skorzystać z trybu H D R. Wygląda to właśnie tak. I dla porównania ta sama scena bez H D R. W obu wypadkach mam dostępny zoom i aparat szerokokątny. I również w Full H D mogę korzystać z filtrów kolorystycznych. Teraz nagrywam w H D R dziesięć i w Full H D. Niestety używanie H D R dziesięć wyklucza dodatkową stabilizację obrazu. Frontowa kamera może nagrywać maksymalnie w Full H D. Teraz włączyłam H D R i chyba widać, że robi coś dziwnego z moją twarzą. A teraz bez H D R. Włączony tryb H D R. Tutaj jestem bez upiększania, bez H D R, ale za to w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. W ogóle ciągle mam wrażenie, że obiektyw frontowy jest za wąski. Teraz włączyłam tryb nagrywania H D R dziesięć. Klip zapewne będzie większy, ale powinien mieć lepsze kolory. Co wy tak biegacie? Wychodzicie czy nie?
Czy warto? Jeśli zamierzasz nim robić zdjęcia i oglądać na nim filmy, bierz Xiaomi dwanaście w ciemno. Fakt, jest drogi, zwłaszcza jak na Xiaomi, ale wygląda na trwały i porządny. Jest świetną maszyną multimedialną. Do grania nie polecam. Grzeje się i gry przecinają. Snapdragon osiem pierwszej generacji po prostu daje ciała w takich grach jak Genshin Impact, zresztą nie tylko w tym modelu. Podobne problemy z przegrzewaniem się mieliśmy też w większym Xiaomi dwanaście Pro. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, daj mu łapkę w górę. Pełną recenzję Xiaomi dwanaście, specyfikacje i więcej zdjęć znajdziesz na telepolis kropka p l. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.